Hejka, to jest moje zgłoszenie do Twoje pięć paczek. Więc tak, tutaj mamy pierwszy dzień i w pierwszej Biedronce się nie udało, w drugiej też byłam i się <laughs> nie udało, więc drugi dzień i idziemy do Biedronki, bo tutaj nagrałam. I tutaj szukam przy lodówkach i zamrażarkach, bo <laughs> wywnioskowałam z filmów, że to tam jest. Więc dobra, szukamy, szukamy i szukamy.
Jest, jest, jest!
I znalazłam, <laughs> udało mi się.
Ale gigantyczne! Wow!
Dobra, mamy i idziemy się pofleksować koleżanką. I tutaj idziemy szukać jeszcze raz, bo bo jestem ślepa i nie zauważam. I tutaj jeszcze bardzo taka prof-, prof-, profesjonalna kamera, ale nie było niestety. Dobra, mamy i jedziemy testować.
Więc teraz testujemy baget. Nie było, nie było innych nowości, bo miałam tylko ten. No. No nie miałam szczęścia. Idziemy do stolika. Ale ładnie wygląda. <laughs> Powąchaj, pową-, powąchajcie, powąchajcie. Bo piękne.
Daj się być dziaba.
Dobra, dam, dam dziaba. Stój, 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 stój kamera. Wow! <laughs> Wow! Okej. Musimy ten rozmieszać. I teraz tak.
Patrz, dos.
Ale dobre, masz dziaba. <laughs> No dobra, za-, zasłonimy, zasłonimy. <laughs> Akcepted. To wszystko jest pyszne przecież.
Nie. To jest,
Pole... Mhm.
Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał.
to jest chyba
No i to tyle. Pa!